No i mamy kolejny dzionek, dochodzi 14, a więc Andrzej z kanału Reset po pracy kończy pracę. Dobrze to się zrymowało, Reset po pracy kończy pracę. No i w ramach tego resetu po pracy spotka się dzisiaj ze mną. Przekażę mu mój magnes, o którym już kiedyś wspominałem. Jest to bliźniak mojego magistra. Andrzej spróbuje tam dorobić trzonek i takie tam, wiecie, mocowania. I ten magister 2 będzie na sprzedaż. Myślę, że porządny z niego magnes. Ten, kto go widział w akcji, to wie, co potrafi. Zrobimy taką licytację jakby na priwa. Ja podam swoją cenę wyjściową, a wy będziecie się licytowali. Kto da więcej, ten kupi. A myślę, że naprawdę warto. Tymczasem lecimy na spotkanie z Andrzejem. To jest ten sam Andrzej od Miodku, jakbyście nie pamiętali. Patrztajta państwo, jest i Andrew. <laughs> Reset po pracy. Wbijajcie do niego.
Cześć, Darku.
Witaj, Andrzej. Czołem. No i fajnie, Andrew zabrał Magistra 2, będzie z nim działał, a ja muszę jeszcze z samochodem zadziałać, bo coś mi się tu lepie w lewym kole, kurczę. Będę musiał zerknąć do Michała, zajechać, bo niedługo przegląd, więc muszę ponaprawiać to, co jest do naprawienia. Hamulce muszę wymienić, klocki tarcze, takie tam, widzicie, rozumiecie. No i co, zaczynamy kolejny przepiękny dzień. Kwotą 80 groszy, jest 4:43. Spróbujemy zrobić parę fiflaków. Mój rekord to 16 ostatnio. No nie tak ostatnio, no ale dobra. Ile dzisiaj będzie? Hopa. 17, bardzo ładnie. Jest forma. Drugi plac przywitał nas 50 groszami. Już widzę tutaj rant monetki. Złotówka chyba, co? Nie, nie złotówka. Jeszcze jedna pięćdziesiątka. To jest plac numer 2. Kolejne sygnały pod bocianiem. I dyszka. Czyli złoty 11, jak do tej pory, z placu numer 2. Jestem na czwartym placu. Przytuliłem 75 groszy, a nawet złoty 25. I wam powiem, pewnie zauważyliście, że ostatnio nie mam weny do nagrywania. Trzeba też dbać o formę, także widzicie, już 17 pompek na poręczach robię. To jest dla mnie bardzo fajno. Fajno, co ty gadasz? Monetki widzę już gołym okiem.
20 groszy i jeszcze jest sygnał. I 5 groszy. Fajnie, także złoty 50 wpadło z tego placu. Jeszcze jakiś sygnał? Tak, kolejna 50. Cieszy, cieszy. Teraz 10 groszy się nam zapowiada. A nawet 20. Sypią się moniaki. Tak jak lubię. Także dla tych, co lubią magnes, tak jak ja, trochę cierpliwości. Będzie na bogato. Ok, spróbujmy zrobić drugą serię, co? Fiflaków. Było 17. Będzie więcej, czy będzie mniej? Dobra, 17 znów. Wystarczy, nie ma co się forsować. No i dobra, po 5 placach 4,35. Nędznie, ale jest. Może nie ma bunkrów, ale i tak jest fajnie. Idą my na fiflakowe miejsce, niewielkie, 5 minut roboty. Będzie to obiekt numer 6. Oj, oj, oj. <laughs> Dobry piesek, dobry. Ale się ożywił. <laughs> Coś się dzieje. Frędzelek zmartwychwstał, bo leżał taki padnięty na trawie. Ale jak go zawołałem, to się chłopak rozruszał. Dostał adrenalinki. Tak trzeba żyć. A my tutaj dziubiemy. Na razie strategiczne miejsca zioną ciszą. Zioną ciszą. Skąd ty bierzesz te durne teksty, człowieku? No nieważne. No patrz pan. Tam, gdzie zawsze monety wychodzili, to dzisiaj cisza. Szajs metal jest! 2 grosze. No proszę, jedna moneta już jest. Już jest dobrze. Przyjechałem tu po jedną dwugroszówkę. Ej, nie mów, może coś jeszcze. Byle nie kapsel, no ta. Tak czułem. Joto czuła. Japońsko-śląska wróżka, joto czuła. No dobra, nie upieram się, zmykam dalej.
No i dobra, my się przemieszczamy dalej, a tu pociąg jadzie, panie. Rywa, rywa. Siódmy placek nie zawodzi. 50 groszy, 20 groszy, 5 groszy. W tym miejscu zawsze coś wyłazi. I jeszcze mam sygnał. Ale dziwny ten sygnał. No nie mów, że kapsel. Nie, nie kapsel. 10, 6 metal. Coś jeszcze? No i to było chyba na tyle. Tu coś jeszcze się odzywa. I jeszcze jedna dyszka. Patrz, kurczę, tą wyciągnąłem, a tamta mi spadła. Ale dobrze, że spadła, bo widzę, że jeszcze jeden sygnał tu jest. Heh. Patrz, w tym miejscu, gdzie spadła mi dyszka, to jeszcze wyłazi piątka. No i nastrugał ja. Ile my tu nastrugały? 5, 15, 25, 30, 50. Równo złotówkę. No i fajno. Tu złotówka, tam złotówka i jest 1000 złotych. Dobrze liczę? Dawaj, bocianie. Poproszę jakieś bogactwa oddać mnie tu. O! O! Oho! Będzie bogato, czuję. Uhu! 20 groszy. 20 groszy. Coś tam jeszcze jest. 2 złote będzie? Jakiś taki fajny sygnał był? Nie, nie był fajny sygnał. Było 10 groszy. I dalej szajs metal jest. O panie, ostrzynkie mam. Ostrzynkie. Mogę sobie wyostrzyć wzrok. Dobra, czyli 50 groszy chowamy i dziubiemy dalej. O, teraz będzie 2 złote. Taki sygnał. Nie, teraz też nie będzie 2 złote. <laughs> 10, 10 groszy. I kolejny szajs metal się zapowiada. A to widzicie, wszystko w okolicy Bocianiego. Czyli 20 groszy. Fajno, fajno. A, to szybko poszło, nie? Tak jak lubicie. Tak jak ja lubię. Dawaj. Coś jeszcze? Oho, tu coś chyba jest. Nie. Dobra. Jeszcze pod huśtawkę podejdźmy. Dobra, folia nie bierzemy. Nie, nie będziemy sprzątać po łobuzach.
Od klamerki do ciuchów. 6,68. O, jeszcze spadło. Po 7 placach. Nie jest to rewelacja, ale ja nie narzekam. Lecę gdzieś dalej, jeszcze jeden, może dwa place. No i trafiamy z powrotem na te same place co zwykle. I od nowa Polska Ludowa. 6,95 i taki kulczyk. Gwiazdka z nieba. A zrobiłem 8 placów. No bida, panie. I jestem na placu numer 9 i mam fajny sygnał na złotówkę. Powtarzalny 25. No i jest zetka. Fajnie. Czy już koło 8 ziko ustrogałem. Dzień dobry, no kiepsko. Na razie tam same groszaki. <laughs> A nie, złotówka wpadła już dzisiaj tutaj. Także <laughs> razem 8 złotych już ustrogałem.
Znajomy rok tego na lotnisku tam w lesie znaleźli sygnet niemiecki.
Ja. Mhm. O proszę, no.
No, wygrawerowany z nazwiskiem, wszystko, nie?
No, fajnie.
Ciekawe ile za niego wezmą.
No ciekawe.
Tylko nie, w Polsce chyba się nie opłaca go sprzedawać, nie?
Nie wiem, nie znam się na tym, kurczę. Ja tam biegam, wie pan, za współczesnymi.
Ja.
A nie tam, kurczę, za skarbami. <laughs> Właśnie po placach, po plażach, nie?
Do ile on wykrywa?
To w zależności od wielkości obiektu, nie? A z tą małą cewką to bardzo płytko, bo właśnie specjalnie założyłem mało, żeby nie kopać dołów, nie?
Aha.
Bo przecież na placach nie przyjdę kopać dołów, nie?
Jo.
A to tylko tak właśnie z powierzchni, nie? Jak jest tylko lekko przysypany.
Miłego szukania.
Dzięki. Także dwa groszaki kolejne. Będzie 2 ziko, 38, 39. Uhu, pięknie. Także jest dobrze. To już dyszka pękła, panie. Pękła dyszka. Można kończyć. To nie te czasy, że przed sezonem się 40 zł wyciągało. Teraz to dyszka to już jest dużo. Taki paradoks. Sezon się zacznie, to będziesz kosił. No będę, ale nie tylko ja będę kosił, bo i konkurencja kosi. A tymczasem 10 groszy dokosiłem. Jakiś odłamek. Będę bogaty, bo to meteoryt. Jakiś ktoś się jeszcze wysypał tutaj pod tą konstrukcją. 6 metalowe sygnały są.
No patrz pan, dużo z tych sygnałów tutaj. 1 grosik, 5 groszy, 1 grosik i jeszcze 1 grosik. I tak do usranej. I pod tą konstrukcją jeszcze mi wyłażą 50 groszy, 10, 5, wow. Patrz ta. I jeszcze 20 groszy. Klęczę pod konstrukcją, wiecie? Fu, co to jest? Motyl, panie. Taki piękny motylek. Heh. Widzicie to? Taka spinka do włosów w kształcie motyla. No przepiękne. No i kończę już ten obieg, słuchajcie, karuzelka jako ostatnia. Myślałem, że sobie na deser zostawię to co najlepsze, ale karuzelka nic nie chce oddać ciekawszego. Dobra, zmykam, policzę sobie pieniądze po tych 9 czy 10 placach. O, patrz pan. Koło ławeczki jeszcze 2 grosze. Już mamy dyszkę. 11,90. I jako bonusową miejscówkę to sobie dorzucam plażę dziką. Ale co ja patrzę? Zobaczcie, pan tam sobie puszcza taką łódź sterowaną. No patrz pan, jakie cudo. Idziemy zobaczyć to cudeńko. Dzień dobry.
Dobry.
Witam. A co to za cudo przepiękne. Panie, kurczę. Patrzcie, jakie dźwięki to wydaje. Nie jest to parostatek. <laughs> Patrzcie, tam ma jakąś śrubę taką z tyłu.
No niestety, ale trzeba ster poprawić.
Mhm. Osiadł na mieliźnie? <laughs>
Nie, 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 nie. Ster się klinuje.
No, no.
Fajne hobby, kurczę.
Zawsze są jakieś poprawki.
No wiadomo. Ale przynajmniej jest co robić. Człowiek się nie nudzi. Jak to się nazywa konkretnie ten model? A Mississippi. Fajne. No tak, jest napisane przecież. Ależ to pruje. Piękna rzecz. I pan sam go budował?
Tata budował.
Super, ale to trzeba mieć cierpliwość, nie?
Ma, tylko ja nie mam.
<laughs>
Nie odziedziczyłem.
Piękna sprawa.
No właśnie, to jest właśnie to.
O. Klapka pan zgubił, żeby nie odpłynął panu klapek.
Ja wiem, wiem, wiem.
<laughs> Idę pogmerać trochę. Drobniaków poszukać. Także widzicie. Mississippi zwodowane. Starszy pan je sam zbudował. Podziwiam za cierpliwość. Ja tymczasem mam cierpliwość do wyciągania zawleczek. Tu przyjechałem tylko tak, wiecie, na chwilę. Sensu to nie miało, ale przynajmniej zobaczyłem fajny model stateczku Mississippi i z tym pięknym widokiem opuszczam to miejsce.